Witajcie moi drodzy, witam Was serdecznie w naszej keto kuchni. W zasadzie to, chcia- to chciałam <laughs> powiedzieć, że kuchnia to wcale nie jest moja, ja się kompletnie z nią nie utożsamiam. Jedyny,
Nadal czekają cztery razy umycie kuchenki.
jedyny sprzęt, w którym się utożsamiam i jest moim ulubionym sprzętem a w kuchni, to jest oczywiście lodówka.
Lodówka.
No, e, jakbyście się zastanawiali, czemu mam mokre włosy, bo musiały, stwierdziłyśmy, dopiero wstałyśmy, trzeba było wziąć prysznic, a teraz spędzimy resztę dnia w kuchni.
Dopiero wstałyśmy. Do roboty! Tak.
Mamy dla Was fajny przepis dzisiaj, a jaki, no to zaraz się dowiecie. Zapraszam na dalszą część odcinka.
Zapraszam. Dzisiejszy przepis nie będzie zbyt szybki, ale mam nadzieję, że będzie smaczny. Wywodzi się z kuchni włoskiej, tak mi się wydaje. Będą to klopsy w sosie pomidorowym. Jak wiecie, ja kocham klopsy pod każdą postacią. W sosie pomidorowym mniej. Wolę właśnie jakieś takie pieczarkowe i, i w tym stylu, ale stwierdziłam, że to może być dobre. Słuchajcie, jak zobaczyłam ten przepis, znalazłam go na internecie oczywiście. Link macie w opisie, jak zawsze. No i co, zaczynamy!
A, czekaj, chyba warto powiedzieć, że e, makro zeżarły koty. E, nie będziemy przygotowywać makro.
Macie makro w linku, w oryginalnym przepisie.
Tak, nie będziemy przygotowywać makro, więc do tego przepisu na składniki, które my mamy, my często gęsto zmieniamy, modyfikujemy lekko, ale najczęściej oryginalne przepisy zawsze linkujemy.
Dla, dlatego zawsze linkujemy oryginalne przepisy, tak. Ponieważ to nie są nasze autorskie przepisy i dajemy linka do o, miejsca, w którym to znalazłyśmy.
Mhm.
E, I jeszcze jedna rzecz, dzisiaj e, te klopsy robimy do słoików, ponieważ e, na obiad mamy inny pomysł, ale to zobaczycie w następnym odcinku. E, albo w którymś tam następnym. <laughs> Także dzisiaj mamy plan spędzić cały dzień w kuchni, nagrać dla Was cztery odcinki. Czy to wyjdzie? Zobaczymy. E, więc klopsy będą do słoika, spróbujemy, ale nie będziemy ich jeść na obiad, ponieważ dzisiaj na obiad będzie coś innego. Słuchajcie, do klopsów zacznijmy od tego. Potrzebujemy robota, w tym będziemy przygotowywać nasz sos. Pół, nat, pół natki pietruszki, pół pęczka natki pietruszki, trzy czosnki nasze są już takie trochę wysuszone, ale mamy co mamy. Kilogram mięsa mielonego, do tego płatki chili, dwa jajka, oregano, bazylia, ja będę używała suszonej, passata pomidorowa, tu jest siedemset mililitrów i jedna cebula, przy czym cebulę dzielimy na pół. Ta część pójdzie do klopsów, ta część pójdzie do sosu. I oczywiście jakieś tam oliwy do smażenia i, i tak dalej. No ale to będziecie mieli mm, przepis, tak jak powiedziałam, macie w opisie. No więc słuchajcie, zdania nie zaczyna się od no więc. Także potrzebujemy naszą pasatę.
Przelewamy ją do naszego blendera. Ja jeszcze dodaję trochę wody, bo tam były dwie łyżki wody. Więc, bo się nic nie może zmarnować, przelewamy. Tak? Do tego dodajemy cebulę. Tu akurat nie kroiłam jakoś mocno, nie siekałam drobno, tylko po prostu sobie pokroiłam, żeby to...
Nie siekałaś drobno. No ale będziemy to blendować, więc to się i tak zblenduje wszystko razem, tak?
I do tego idą dwa ząbki czosnku, które też...
A to w sumie nie trzeba ich chyba tak e, dziubać, bo przecież one się zmielą, nie?
Ja wolę je podziubać, żeby nie było czosnku w dużym kawałku.
Okej.
I przypominam Ci, że to ja gotuję dzisiaj.
No dobra, dobra. Bo czyli nic się nie zmieniło, znowu dostałam opierdol, że wcinam się do gotowania.
Żeby ona jeszcze się tak rwała do gotowania, tylko ona się rwie do mądrzenia się, jak ja gotuję.
Tak.
Słuchajcie, do tego dodajemy łyżeczkę, łyżkę. Tam było w przepisie łyżka, więc mam nadzieję, że nie będzie za dużo. Łyżkę oregano.
Ło, to takie będzie dosyć intensywne.
No ma być po włosku. Dodajemy
To ja nie wiem, czy ja to takie będę lubiła. Zobaczymy.
bazylię. Łyżkę bazylii.
Mogę się wciąć do filmu?
Nie. <laughs> I do tego dodajemy nie za wiele, bo Beata nie lubi ostrego jedzenia. Troszeczkę płatków.
Dajcie więcej, jak lubicie więcej. I dajcie mniej tamtych innych, jak nie lubicie włoskiej kuchni, albo nie lubicie tak bardzo aromatycznie.
Oczywiście. I szczyptę soli.
Szczyptę soli z pudła.
Dobrze, to wszystko mielimy. Jeszcze do tego była łyżka oliwy, ale my nie mamy, więc dam olej z pestek winogron, taki kupiłyśmy. Jest całkiem smaczny, ja próbowałam, więc damy do tego po prostu... Nie wiem, czemu to mamy dawać, ale damy, bo dzisiaj idziemy, słuchajcie, z przepisem. Niemożliwe! E, dlatego, ponieważ ja nie jestem zbyt dobra we włoskiej kuchni. Z włoskiej kuchni, ja uwielbiam włoską kuchnię, e, ale z włoskiej kuchni robię tylko pizzę. No, miksujemy. I tak oto przygotowaną pasatę wrzucamy do garnuszka na malutki ogień, żeby się to trochę przegryzło i pogotowało ze sobą. Więc przelewamy. Wygląda jak kupa.
Mogę to posmakować?
Nie, nie, nie smakujemy na wizji. Wyłącz kamerę, to posmakujesz.
To posmakuje z tamtego pudełka, nie z garnka. No daj, daj.
Nie, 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 sio!
Sama chcesz posmakować.
Oczywiście, że posmakuje, jak wyłączysz kamerę.
I tak oto na malutkim ogieńku, na malutkim, to zagotowujemy. Niech to sobie tutaj wygląda dobrze, słuchajcie. Następnie bierzemy mięso. W tym przypadku my mamy akurat mięso wieprzowe dziesięcioprocentowe. Tam były jakieś konkretne, mm, tam były konkretne nazwy, że ma być pół kilo łopatki czy czegoś. No niestety, jak wiecie, mieszkamy w Anglii, więc nie mamy tu nigdzie e,
Buczera, rzeźnika.
rzeźnika, nigdzie nie mamy w pobliżu, więc e, no mamy co mamy, no słuchajcie. Nie ma co płakać. I tak, dodajemy do tego pietruszkę, cebulę, ząbek czosnku. W naszym przypadku jest to dosyć mały ząbek czosnku, ale...
To dobrze, czosnek będzie w tym sosie.
Mhm. I do tego dodajemy jajka, sól i wodę. I teraz ludzi o słabych nerwach proszę o przewinięcie, bo będę mieszać to rękami.
Ale ostentacyjnie umyłaś, żeby nie było w komentarzach, że ten.
Nie, bo akurat teraz musiałam umyć, bo mm, kosz yy, dotykałam na śmieci, więc no robi się jak mielone, no. Ja normalnie robię tak mielone, nie dodaję tylko pietruszki ani czosnku. Mięso mamy wymieszane. O. Jest dobre w smaku. Ja, słuchajcie, próbuję, ponieważ ja uwielbiam tatara i takie rzeczy.
A ja nigdy, ja nigdy.
Beatę to obrzydzi.
Ja daję na oko.
Ale próbuję zawsze, czy jest ok. Jeszcze dodam do tego pieprzu, bo nie dodałam, niestety zapomniałam.
Całą moją miłością do mięsa nie, nie tykam surowego mięsa.
Ja kocham tatar. Po prostu kocham tatar. No. Troszeczkę pieprzu. I jest dobre, słuchajcie, ta pietruszka nawet pasuje. Wiem, że niektórzy robią z pietruszką mielona. Uważam, że pasuje. No i teraz będziemy to formować z tego takie malutkie pulpety. Więc ta zabawa trochę potrwa. Potem będziemy jadć.
Jakiej wielkości?
No taki. Tam było, pisało dwa centymetry, ale ja zrobię taki mały.
Ale takie spłaszczone pulpety czy kuleczki?
Nie, pulpety będziemy smażyć takie spłaszczone. Żeby było...
A, będziemy to smażyć. Myślałam, że będziesz to gotować.
Tak. Nie, będziemy to obsmażać z każdej strony, więc wrócę do Was, jak je uformuję. No więc tyle nam wyszło e, pulpecików, kotlecików.
Szybko poszło. A powiedz, czemu szybko poszło?
Beata mi pomogła e, lepić e, pulpety i zobaczcie, to jest jej pulpet.
Ej, no piękny jest! O co chodzi? <laughs> I to jest właśnie nagroda za zaoferowanie pomocy. Mówię, daj, pomogę ci, będzie szybciej.
Będziesz jadła, będziesz jadła te klopsy? To jakie zaoferowanie pomocy? Robisz tak samo jak ja.
No żeby, żeby, żeby szybciej poszło.
Będziesz je jadła? Dobra, słuchajcie, teraz będziemy je obsmażać z każdej strony. Troszkę. Tu mi się grzeje patelnia. Tutaj się przegryza sos. Myślę, że już możemy go wyłączyć. I teraz wrzucamy pulpeciki i obsmażamy je z każdej strony. Lecimy na dwie patelnie, oszczędzając czas. Obsmażamy na obu. Te już będziemy przerzucać. Tak mi się wydaje, że już powinno są ok.
Ale pachnie. Chyba jestem już głodna. To trzeba będzie sprawdzić, nie? Je, czy się upiekł, czy się dobrze zrobiły jednego, prawda?
Nie.
Hmm.
Nie, bo to się jeszcze będzie potem z sosem gotować.
Ale trzeba sprawdzić, czy bez sosu są dobre.
No i słuchajcie, e, mamy już upieczone wszystkie kotleciki, jak widzicie. Słoiki gotowe.
Nie, czekaj. Nie widzą. Teraz widzą.
Skręcam ogień.
Tu są słoiki.
Tak, skręcam ogień. Oczywiście my spróbujemy i powiemy, czy jest dobre, tylko po jednym kotleciku, bo mamy inne plany na obiad dzisiaj. O, przerzucam je do jednego gara.
Po jednym kotleciku spróbować to tak trochę sobie słabo nawet ten. Psuć.
Trochę dużo tego wyszło, ale będziemy miały dużo obiadów dzięki temu, bo nadal praktykujemy wrzucanie rzeczy do słoików, słuchajcie, i nie jedzenie tego samego przez trzy dni.
Brudzić zęby, o.
Wszystko, co się da, wrzucamy do słoików. Beata nawet wrzuciła ostatnio mięso na zapiekankę meksykańską.
No, rewelacja. Słuchajcie, wekowanie jest po prostu mega, nie?
I tak, nadal wekujemy i nadal jesteśmy zachwycone.
Jak macie czas na przykład, tutaj jest sos.
Teraz bierzemy sos, zalewamy to wszystko sosem.
Jak macie czas, żeby spędzić na przykład jeden dzień w tygodniu, raz na jakiś czas w kuchni, tak jak my dzisiaj, pogotować sobie obiady, przygotować sobie wszystko, słuchajcie, i potem tylko otwieracie po pracy słoik i nara, obiad gotowy.
Jak my dzisiaj na przykład. Warzywko jakieś do tego i wszystko ok. Normalnie u nas działa. U nas działa. Nie śmiej się.
Pokażę Wam coś. Tada!
Myłam te szafki ostatnio.
Zaraz umyję.
No i teraz słuchajcie, zostawiamy to na jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut.
Pod przykrywką czy bez przykrywki?
Tak, pod przykrywką, na bardzo wolniutkim ogniu.
I tak naprawdę danie będzie gotowe. Spróbujemy. Jeszcze do tego ser jest. Parmigiano Reggiano. Parmigiano Reggiano było napisane, więc kupiłyśmy Parmigiano Reggiano, żeby nie było. I teraz jak będziemy próbować, to wezmę po jednym klopsie. Parmigiano Reggiano na wierzch i spróbujemy i Wam powiemy, czy jest dobre. Nie będzie to normalny obiad, ale ja...
Mam fajny pomysł na zdjęcia na Instagrama.
Spróbowałyśmy, spróbowałyśmy mm, samego klopsa bez sosu i no mielone, po prostu z dodatkiem pietruszki i czosnku. Ja lubię takie smaki, słuchajcie. Jeszcze spróbujemy to z połączeniem z sosem pomidorowym, myślę, że będzie dobre.
No, powiedz, co powiedziałaś. Powtórz. Replay, replay.
Nie mogę tego powtórzyć całkowicie.
Dobra, to powtórz w wersji łagodniejszej.
W wersji łagodniejszej to powiem, to kurde nie może być niedobre, słuchajcie.
Dobra, zabierz rękę, bo mi tutaj zabierasz ujęcie.
Pachnie super.
Staram się nie wrzucić swojego telefonu. Mniam.
Tak się robi zdjęcia na Instagrama, słuchajcie. My to spróbujemy za chwilę, bo już mamy gotowe i będziemy pakować w słoiki. Ale wygląda to, słuchajcie, obłędnie i powiem Wam, że ja oczywiście coś tam liznęłam <laughs> i wyszło bardzo dobre. Także za chwilkę będziemy próbować. Na razie poprzekładamy w słoiki. Jak widzicie, mamy cztery, nie wiem ile z tego wyjdzie.
Takie mniejsze wzięłyśmy.
Mniejsze wzięłyśmy, żeby to był jeden obiad.
Już wyłączone?
I tyle. Tak, jest już wyłączone.
Dobra. Czy, czy chcesz na wizji e, bru- brudzić się chlapiącym sosem?
Nie, nie. Wrócimy do Was, jak już zapakuję to w słoiki i pokażemy Wam zapakowane. No i słuchajcie, mamy trzy obiady. W jednym jest osiem, w drugim jest dziesięć, a w trzecim jest trzynaście, więc w zależności od tego, jak będziemy głodne, a tak będziemy jadły. A tutaj degustacja.
Oj, chciałam sobie włożyć całego do buzi. Chyba mogę, nie? Zostawić ci jednego?
Możesz. No ej, zostaw dla mnie.
No, ale jesteś pewna, że chcesz, tak?
Tak, jestem.
Hmm. Powinnyśmy to danie nazwać pulpecik na raz.
Dobre? Smakują Ci?
Bardzo dobre. Pomimo tej pietruszki.
To co, zakończysz odcinek?
Nie mogę. Pełnymi ustami?
Dawaj.
Dobra. Poczekajcie, bo jeszcze mam między zębami klopsiki. Klopsiki są super. O, klopsiki, danie, które można zjeść od razu, na raz, albo danie, jak widzieliście, można załadować w słoiki. Jest mega, można ich ugotować w olbrzymim garku, na przykład czterolitrowym, pomrozić, po, powekować cokolwiek i potem tylko otwierać. Na pewno jest to lepsza alternatywa od takich kupnych klopsów.
Jakieś tam pudliszki albo in, inne firmy, bo przynajmniej wiecie, co wkładacie do środka.
No i są smaczniejsze.
E, e, są smaczniejsze, bardzo dobre w smaku. Bałam się, że będą takie zbyt mocno e, nasycone włoskimi przyprawami, bo ja nie lubię zbyt mocno nasyconych przypraw, ale nie, są bardzo dobre. Ja Wam to danie polecam. Zachęcam Was do spróbowania. Napiszcie w komentarzach, czy robicie, robiliście, jak wyszło, dajcie nam po prostu znać. Dziękuję, że byliście, dotrwaliście do końca odcinka. No i co, zapraszam do następnych. Trzymajcie się, cześć.
Pa!